Chodź. A to jest dla tych najlepszych wystawców.
Tak, jesteśmy wykluczeni, organizacja. Fajnie by było mieć taką statuetkę.
Moi drodzy, jesteśmy na Partynicach 2 dni przed rozpoczęciem. Za mną dwóch gościu! <laughs> Dwóch organizatorów, Artur i Piotr.
Co my tu robimy? My tutaj ogólnie teraz staramy sobie, wychodzimy na wyżyny możliwości naszej wyobraźni. Ustalamy miejsca, gdzie zaraz będą rozstawiać podłogę, ponieważ tutaj będą nasze główne strefy grab and go, strefa żuczka. Zobacz, jaki ładny żuczek, kurczę, ma swoją premierę.
Jest klasowy.
3 lata stał na parkingu i czekał na swoje czasy dobre, na które w końcu nastały, mam nadzieję. No i teraz staramy się wymierzyć tutaj miejscówki na to, żeby dzisiaj zaraz przyjeżdża firma od podłóg, tak jak wspomniałem. No i te podłogi, które sobie stawiamy, a jutro już budujemy wszystkie konstrukcje z zadaszeniem i tak dalej, więc myślimy.
Dzieje się. Także zaczyna się dziać. Teren piękny, pogoda dopisuje. Oby taka pogoda nam dopisała w weekend. Przyjechała dostawa palet. A tylko tyle?
Jeszcze jedyne 150 więcej.
<laughs> Co idziemy, Kubuś, robić?
Doinformować idziemy ludzi, żeby wszyscy wiedzieli, że czeka ich zajebisty festiwal.
Że się...
No i że Peja jest jednym z partnerów.
<laughs> Dobra, moi drodzy, jest 1 lipca, dzień przed festiwalem. Przyjechałem właśnie na Partynicę, lekko spóźniony 4 godziny.
Nie lekko, bo my to wszyscy zapierdzielamy.
<laughs> Tak jest, jest godzina 10 i zaczynamy działać.
Tam jest jedna strefa rozkładana, tam jest druga strefa rozkładana, po drugiej jeszcze dalej będą zaraz rozciągane girlandy. Budujemy nasze konstrukcje, a o 11 wjeżdża scena i ogólnie jest bardzo dużo dzisiaj pracy.
Niewielka.
Jesteśmy tutaj od 6. Myślę, że do 23 może się wyrobimy z testami wszystkiego, a jutro tak samo.
O kurczę. Dzisiaj cały dzień pięknie spędzamy sobie na Partynicach. Nie ma co, trzeba się wziąć za robotę. Jak widzicie, moi drodzy, robota w re. Noszę sobie z szefem palety, z tego będą układane przeróżne strefy. Jesteśmy po drugiej stronie festiwalu. Tutaj rozkłada się strefa gastro cała, czyli multum ławek i stołów, gdzie będziecie siedzieć i jeść z ponad 20 foodtrucków. Jest tutaj jedna strefa i druga strefa właśnie porządkuje się z tej strony, więc robota w re. Tam skręcają się leżaki. Jest chyba, nie wiem, z 400 leżaków do skręcenia. Jak tam?
Przydałby mi się ktoś do pomocy, ale tutaj się wszyscy się migają.
Alek, ja ci pomogę, co trzeba zrobić?
No skręcać trzeba.
No to przerywamy nagrywanie, bo robota musi iść. Dawaj! No i pięknie zamontowany kątownik.
Idziemy podłączać winko, będzie się lało, będzie się działo.
O. Zobaczcie, jaka tutaj jest instalacja piwna. Cześć, co tutaj się dzieje? Co tu powstaje?
Montujemy stoisko Najnowsze rewolucyjne rozwiązanie, jeżeli chodzi o płatności.
Na czym to polega? Czyli co, zbliżamy sobie oczko i tym możemy zapłacić?
Tak, dokładnie tak.
A w jaki sposób możemy doładować konto? Jakiś proces rejestracji, coś takiego?
Jeżeli chodzi o doładowanie konta, no to przerzucasz sobie pieniążki ze swojego konta na konto, które sobie instalujesz i montujesz w swojej komóreczce przez aplikację.
Okej.
Rejestracja trwa 3-4 minutki i możesz już sobie zacząć działać.
I na festiwalu Pasibrzucha razem z Pejajem jest przygotowane minus 20% rabatu.
Na festiwalu.
Także jeżeli nie założyliście Pejaja oczkiem, tak, to wiecie, czego możecie żałować.
Zapraszamy.
Z tej strony Ola Łapa, witam.
Siemanko!
Olcia testuje prosecco z Żuka, które właśnie się schłodziło. Idziemy zrobić test generalny.
Temperatura czy jest odpowiednia?
Oh my god, ale aż mi
Dobre?
Nada się?
cieknie po brodzie!
<laughs> No, ważne, że zimne. Co my tu mamy?
O panie, zobacz pan sam.
Ło, panie! Rozpakowujemy kolejnego busa towaru. Tutaj będzie strefa grab and go, czyli będzie wystawiane chyba z 8 lodówek, 3 kasjerów i tutaj będą podawane napoje. Stan ogaru festiwalu na godzinę 13:15.
No myślę, że jest okej, z tym, że scena się spóźnia, a jest jebitna. No ale nie, no myślę, że będzie dobrze.
Chmurki się trochę zaciągają, mamy nadzieję, że nie będzie padać, bo mamy jeszcze roboty do zrobienia. Spójrzcie, to jest Artur, Artur z nami. Na każdym lokalu, który ja otwierałem, a było ich aż 17, to praktycznie na każdym lokalu widziałem się z tym gościem. On montował nam posy. Posy to jest ta cała taka kasa i ten komputer, gdzie się przyjmuje zamówienia. Także ten gość jest za to odpowiedzialny. Przyjechał nam zamontować w tym momencie 9 posów tutaj na festiwalu, tylko na nasze strefy. To sobie ustawimy 4 takie stoły i tu będą stały te kubki, a tu będziemy sobie rzucać beer pongiem. Ale co się stało, że się zepsuło?
Że się rozpadało.
No, co się stało?
Pogoda płacze.
Cały dzień lecimy tutaj.
Pogoda płacze, że jeszcze nie zaczęliśmy.
Nie no, tragicznie się rozpadało. Dobra, spadł deszcz, jest już po deszczu. Witam panią burger. <laughs>
Chcemy zjeść hamburgera.
Chcesz zjeść? O, sama siebie?
Tak.
<laughs> Wjeżdżają najważniejsze foodtrucki na festiwal, czyli nasze foodtruczki. Co on ma za okulary do pływania? <laughs> Witam! Siemanko! Siema! Krycha, przestań, siemanko! Jak ja was dawno nie widziałem, siemano! Siema! Przyjechała ekipa wsparcia na festiwal. Jest godzina 18:50 i robię szybki research z kierownikiem tego całego zamieszania, czyli z Maciejem. Maciej, co zostało do zrobienia?
Siema. No finiszujemy już, końcówka tutaj, trzeba tylko w sumie dopieścić strefy i będziemy gotowi. Także myślę, że 2 godzinki i jest końcówka.
Zobacz, co tutaj się dzieje. Moi drodzy, dzień przed festiwalem dobiega końca. Myślę, że kawał bardzo dobrej roboty, bo naprawdę rozstawiliśmy kilka stref. Mam nadzieję, że was nie zabraknie. W sumie tylko oglądaliście już ten materiał po, więc cieszę się, że byliście, w ten sposób powiem.
Moi drodzy, koniec całego przedstawienia na dziś. Chcieliśmy was pożegnać i widzimy się jutro już na festiwalu. Witam. Moi drodzy, dzień zero właśnie wybił. Zanim przejdę do opowiadania tego wszystkiego, co udało nam się tutaj zbudować, to mam dla was prośbę ogromną. Weźcie, kurczę, subskrypcję zostawcie, łapkę w górę, żeby Protuli się tu weselej zrobiło. 3 dni czeka nas ciężkiego takiego zapierdzielu. Odwdzięczcie się chociaż tym, że będziecie subować. To dla mnie ważne. Peter mi powiedział, że jeżeli na kanale wybije 500 tysięcy subskrypcji, to zabiera mnie do Brazylii i będzie mnie uczył surfować w stroju burgera. Ja bym chciał bardzo coś takiego przeżyć. Niech ta maszyna ruszy, niech te subskrypcje wpadają. Może się zobaczymy na brazylijskich wybrzeżach. No dużo tu jest rzeczy. Tutaj są te Pasi Gamesy. Tu zaczynają się jakieś foodtruczki. Tam jest nasz pasik i strefa Grab and Go 2. Mamy Pejaja, Gigoctane. Ekipa już się powoli zaczyna rozkładać. Korean Street Food. Mania smaku, pizka znam, zajebista. Mac cheese. No to jest Pancho, ziomale, pozdrawiam serdecznie. Mięsa nie rzucam. My mamy na koszulkach kierowców, którzy są dostawcami, napisane uwaga, rzucam mięsem. No i na sam koniec owoce morza, pyszne shrimpy. Tu jest taka strefa typowo pasibusowa, tu stoi tam jest strefa żuka, strefa Grab and Go 1. Tutaj ludzie będą między sobą rywalizować w jedzeniu na czas. 8 osób przechodzi do finału. Pierwsze miejsce 1500 zł, drugie miejsce jest 1000 zł, trzecie miejsce jest 5 stówek. Jestem pod shrimpem i na festiwalu mają premierę swojego burgera nowego, którego zaraz będę próbował. Dzięki. Ale buła.
Marchewka.
Zajebiste. Fajnie ta marchewa chrupie, ale nie, smakuje dobrze. I samo mięsko też naprawdę bardzo dobre. Przed Państwem Martynka, autorka tego oto dzieła.
Nasza ekipa z Krasnoluda przygotowała specjalnie na nasz festiwal miks szalonych smaków, a nasi goście będą mieli szansę wykazać się swoimi wysublimowanymi kubkami smakowymi, aby zjadywać te smaki.
No chyba tak.
Róża, tak, dokładnie.
Ale
Dobra, moi drodzy, no co, udało mi się wygrać pierwsze posiedzenie, teraz czas na panie. Dobra, nakładamy pierwszy smak, jest to...
O, już dziewczyny od razu się nie rzuciły, tylko no to jest inny approach, to one już wiedzą, co robią.
Tak, ja już napisałam, widzę.
Także z Rafałem będziemy przeprowadzać moją małą metamorfozę.
Dobra, moi drodzy, festiwal Pasibrzucha trwa. Za mną odbywa się stand-up show. Występuje 5 stand-uperów. Jak tam?
Kozacko!
Będzie giereczka?
No kurde, a co?
A wy też gracie z nimi?
No tak.
Ej, to ja też bym chciał zagrać.
Stary, nie ma żadnego problemu.
Jedna z atrakcji na festiwalu to flipy i teraz podejmuję się tutaj z ludźmi challenge'u, wyzwania, no zobaczymy, kto wygra.
Pi, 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 szybko, szybko! I flip, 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 flip! Nie, z drugiej strony. Dawaj, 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 dawaj! Ajajaj!
Jest! Dawaj, dawaj, dawaj! Aj, moja drużyna jest najlepsza! Strefy euro też nie mogło braknąć na festiwalu Pasibrzucha, także można przyjść, napić się piwka i obejrzeć sobie meczyk nawet. Najlepsza strefa na festiwalu Pasibrzucha to strefa Żuka. Dlaczego? Spójrzcie na menu. Co tam pijemy, wuja?
To co, jakiś dżemik chyba, nie?
Dżemik. Konfiturka cytrynowa. Zdróweczko. Ojciec z synem, idealna imprezka, wszyscy się bawią.
Piękne, zobacz jak z popiołu.
Trzeba mieć fantazję, trzeba mieć fantazję, kurde, nawet w tym wieku.
Moi kochani, pierwszy dzień dobiega końca, właśnie rozpoczyna się kino nocne. Dzisiaj w repertuarze Bękarty Wojny, a po filmie 50% zniżki na Pasiszoty. Mam nadzieję, że dobrze polecimy. Wszystkiego dobrego, widzimy się jutro. Cześć. Moi drodzy, dzień dobry, witam. Dzień drugi festiwalu. Tak jak wczoraj mówiłem na samym końcu, minus 50% na szoty, no to polecieliśmy. Czuję się 2 na 10, ale damy radę. Nie no, moi drodzy, rozpoczynamy dzień drugi. Bardzo proszę, zaczyna się beer yoga.
Macie butelkę.
Czas na panel dyskusyjny na scenie Wrocławskie podróże kulinarne. Peter od nas, tutaj widzę Shrimp House'y, Krasnoluda. Wydział burgerowy.
Zaznaczenie w takim razie dyrektor.
Witam serdecznie.
Siemaneczko, witamy Was bardzo serdecznie.
Gaja Kuroń,
Natalia Gmyrek Jako uczestniczki szóstej edycji MasterChefa zostałyśmy zaproszone przez Pasibusa, który jest organizatorem tego całego wydarzenia, do wyłonienia trzech najlepszych wystawców pod patronatem pyszne.pl jako najlepszych wystawców festiwalowych.
i Nicole Korzek.
I to właśnie uczyniliśmy i za chwilę Wam ogłosimy, kto naszym zdaniem jest najlepszym wystawcą festiwalu Pasibrzucha.
Chłopaki, mam dla was niespodziankę. Zostaliście wybrani jako trzecie miejsce dzisiejszego festiwalu food trucków i mam dla was statuetkę.
Brawo!
Trzecie miejsce!
Dzięki! Szkoda, że nie pierwsze, ale trzecie też jest super.
Za rok jest szansa.
Słuchajcie, cała trójka była na bardzo podobnym poziomie. Chciałam wam wręczyć drugie miejsce, jeśli chodzi o wszystkie food trucki. Naprawdę nas zaskoczyliście, wszystko było pyszne, kolorowe i cieszę się, że mogłam od was spróbować dania.
I nadszedł czas na wręczenie pierwszego zaszczytnego miejsca w plebiscycie na najlepszego wystawcę festiwalu Pasibrzucha. A zwycięzcą tego plebiscytu jest Wegi. Dlaczego? Same byłyśmy nieco zaskoczone, dlatego że wegańskie i wegetariańskie dania są bardzo trudne w przygotowaniu. Oceniałyśmy oprócz tego, że smak, to jeszcze wygląd oraz jakość prezentowanych dań. To, co szczególnie nas urzekło przy tym wystawcy, to to, że oprócz tego, że serwowali pyszne jedzenie, to jeszcze mieli ogromną wiedzę na jego temat. Wygraliście plebiscyt na najlepszego wystawcę festiwalu Pasibrzucha.
Czas festiwalu, jeżeli chodzi o nas, dobiegł końca. Było pysznie, było śmiesznie,
przyjemnie, dużo atrakcji, dobre jedzenie i dziękujemy za zaproszenie.
I mamy nadzieję, że do zobaczenia
za rok.
Gdybyście się zastanawiali, gdzie jest najdłuższa kolejka, bardzo proszę.
Nasze pracownice mają urodziny, pracują na festiwalu, dzień złożyć życzenia. Chodźcie za mną.
100 lat! 100 lat, niech żyje, żyje. Wszyscy! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. A kto? Sara! Dzień dobry, witam. Jak sytuacja na froncie?
Jest dobrze.
Jest dobrze, chłopaki dobrze robią. Trwa festiwal, a na festiwalu przez 3 dni można jeść właśnie Red Hocika podkręconego. Tutaj mamy...
Ja to jest za ostre, nie zjem tego, żartowałem.
<laughs> Tutaj mamy sprawcę, który zrobił te sosy, a tutaj mamy przyjaciela, który będzie testował tego burgera.
Nigdy nie jadłem czegoś takiego ostrego.
Bułki mamy przy współpracy z piekarnią Familijna.
Podpimpowane.
Tak, zrobili nam czerwone bułki specjalnie na festiwal Red Hota. No i tutaj już jest końcóweczka, ale widać, że jest mocno, już jest naprawdę ogromna walka.
Chcę dyplom.
Gratki i powodzenia dalej.
Ze mną Piotrek z wrocławskich podróży kulinarnych. Jak ci się podoba na festiwalu?
No idealnie, teraz odprowadziłem auto, to już w ogóle mi się podoba bardzo, ale jest ogień naprawdę.
Czy testowałeś już nasze piwko Marakuje?
Tak, testowałem wszystkie piwka właściwie.
Okej, czyli już jest dobrze.
Nie, ale dobre jedzenie i faktycznie jestem w szoku, ile jest osób tak naprawdę tutaj.
Ja też jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolony z tego, co się dzieje. Piotrek, bardzo dziękuję, nie przeszkadzam.
Wszystkiego dobrego.
Biniu, ile kilo wrzucamy?
Wrzucamy 600 kilo frytki.
Ile? Ile? Festiwal Pasibrzucha. Nie tylko jedzenie i picie, ale jestem tutaj z zajawkowymi ziomeczkami, którzy latają tutaj na rampie, na dechach.
Jest ze mną ekipka z Elegant Kartelu, którzy dbają o to, żebyśmy byli dobrze wystrzyżeni na festiwalu, a dodatkowo można sobie zrobić tutaj dziarkę. Alex będzie w tym momencie na festiwalu Pasibrzucha się dziarał. Co dziaramy?
Gonzalesa.
Hola, que pasa, amigo, señorita!
Amigo, amigo!
Strefa fryty, widzę, że to działa prężnie, ale to jest gorąco z tej strony. Patryk to jest gość, który jest głównym kierownikiem kuchni w Pasibusie i to on opracował tak zwany projekt Szeliga w naszych szeregach. Wydawanie jak największej ilości burgerów w jak najszybszym czasie, przy zachowaniu jakości.
Przy zachowaniu jakości. Tak jest.
Także zostawcie suba dla tego pana. Jak tam? Załoga! Powiedz coś!
Po prostu nie będę mówił jak, ale ogień, ogień, ogień. Powiem tak, nas dzisiaj i dalej roz...
Tak?
We've been acting out for days, nothing to deny. Blown up because echoes through the halls. You keep sleeping on the couch just to prove the point. I'm too proud to tell you when I'm wrong. Arguments spinning in circles, we're fighting for days.
Moi drodzy, drugi dzień festiwalu dobiega końca. Jestem z Peterem, jak widać dzisiaj już o wiele bardziej szczęśliwy.
Dzisiaj
Pogoda dopisała, ludzie dopisali, bardzo się cieszymy. Dniu.
zajebiście, naprawdę, kurde, jestem pod mega wrażeniem, po pierwsze frekwencji, po drugie tego, jak nam się udało to wszystko spiąć, żeby to działało, no i całej ekipy, której z tego miejsca przesyłam wielkie buziaki, bo krótko mówiąc był olbrzymi zapier. Ja się cieszę, to naprawdę dobrze wróży dla kolejnych edycji. No i co, do zobaczenia jutro.
I tutaj za moimi plecami właśnie zaczyna się kino nocne, leci film Jak zostałem gangsterem, a my widzimy się jutro na ostatnim dniu, także do zobaczenia, dzięki. Witamy serdecznie. Trzeci dzień, ostatni, jest niedziela, jest rano, tak jak słychać, jesteśmy już po dwóch dniach festiwalu. Peter jest tak zmęczony, że zamiast jechać na hulajnodze, to ją prowadzi. <laughs> Także no, dużo roboty w to włożyliśmy, naprawdę jesteśmy zaangażowani od początku do końca.
Dziękuję wam wszystkim, Pasibrzuchy, za tą frekwencję, za to miłe odebranie tej naszej inicjatywy, bo naprawdę internet wczoraj wybuchł. Jesteśmy zajarani, że wam się podoba, a to dla nas daje tylko po prostu motywację do tego, żeby druga edycja, lekko mówiąc, system.
Czyli druga edycja będzie jeszcze lepsza niż ta, która była. A i tak tutaj uważam, że się bardzo, bardzo dużo dzieje. Jak tam, Majka?
Dobrze, dobrze.
Dobrze?
Dobrze.
Chłopaki dobrze robią? Dobry przekaz leci.
Dobrze, dobrze.
Jak sytuacja?
Dobrze, ciepło.
Cieplutko?
To wjeżdżamy z rundą finałową. Mamy remis.
Dałbyś radę?
Nie ma szans.
Ja jak zobaczyłem to...
Popatrz, jak to wygląda.
Sini, sini. A w tym momencie przygotowujemy się do finału jedzenia na czas. 8 osób, 80 burgerów do zjedzenia na scenie, także też mam nadzieję, że będzie się działo.
I ostatni burger wieczoru, moi drodzy, wielkie brawa! Ale on był głodny!
Czerwony pingwin! 1500 zł ląduje na twoim koncie.
Dziękuję.
Jak było?
Na drugie miejsce mamy
No coś czuję, że coś tam zjadłem.
Moi drodzy, trzeci dzień festiwalu działa prężnie. W tym momencie na scenie mój kolega z kuchni, który już z nami nie pracuje, ale dzisiaj koncertuje, Marek Niedzielski i jego zespół. Ile ludzi tak mniej więcej przeszło przez festiwal? Mamy jakieś takie statystyki?
No niby wczoraj powyżej 20 tysięcy osób, więc to jest kosmiczna liczba, kurde.
Wow, to już naprawdę grubo.
Open air, potrzymaj mi piwo. <laughs> Się dziaram, a że się chciałem dziarać, to się dziaram. Zajebista będzie pamiątka po zajebistym festiwalu.
Tu się dziara jeden Pasibus, a tu się drugi dziara Pasibus. Bardzo proszę, projekcik proszę pokazać, co będziemy tu dziarać.
Będziemy dzierać burgera.
Słuchajcie, jest obłędna historia, którą mnie zaskoczyli na sam koniec, a mianowicie kolega, który mnie dziarał, się okazało, że w jakimś 2014 roku był osobą, która nam ławkę spod pasibusa.
Moi kochani, festiwal, pierwsza edycja festiwalu Pasibrzucha dobiega końca. Jestem tutaj razem z Peterem, jak widzicie, już sobie tutaj dziabiemy cytrynóweczkę, żeby uczcić to, co się wydarzyło. Bardzo duża ilość osób, bardzo dużo było wszystkiego. Ja jestem mega zadowolony. Peter, dwa słowa od siebie i kończymy.
Się jak zwykle rozgadałeś, nic nie dasz powiedzieć, ale to w sumie dobrze, bo nie mam głosu. No co, no zajebiście było. Widzimy się za rok i będzie jeszcze bardziej zajebiście.
Będzie jeszcze grubiej, także bardzo dziękujemy za obecność. Jeżeli was nie było, zapraszamy za rok. Pijemy wasze zdrówko i idziemy się relaksować dalej. Wszystkiego dobrego. Cześć.
Nara.